To, że prowadzimy zajęcia w naszych domach, też tworzy szczególną sytuację relacji między nami, trenerami, gospodarzami i grupą. Jak sobie radzisz z delegowaniem zadań? Jak ogarniasz tą przestrzeń wspólnego bycia?
No, tak, to jest, to jest wyzwanie, a zarazem frajda. Wyzwanie, no bo ja raczej jestem z tych, którzy lubią przypilnować <laughs> i jak to ostatnio powiedziała zaprzyjaźniona, współprowadząca ze mną warsztat trenerka, ty lubisz mieć po swojemu. <laughs> No i trochę tak jest, a zarazem, a zarazem umiem oddać pole i, i delegować zadania. I szczególną frajdę mi sprawia, jak, jak przyjeżdżamy, czy do ciebie, czy do mnie. I, i, i to, co no, my mamy wizję i, i jakoś wiemy, jak to może się odbyć, wypełnia się nagle pomysłami, działaniami, pytaniami, interakcją, jakimś takim zaintrygowaniem, takim podnieceniem wręcz twór, twórczą taką energią, kiedy tworzą się sałatki, zupy, drugie dania, desery, a to wszystko, no, my to najlepiej wiemy z dość z założenia skromnej oferty produktów. <laughs> Także skromnej, nie dlatego, żebyśmy chcieli tutaj jakoś zaoszczędzić, czy byli skąpi, ale że trochę propagujemy ten minimalizm i, i, i bardzo propagujemy tą dietę opartą na, na roślinnych produktach. Więc, więc no, mam wielką frajdę, jak deleguję, a później się przyglądam temu, co jest stworzone, a potem mam okazję, możliwość, jeszcze mnie zapraszają do tego, żebym zjadł. <laughs> Więc jest super. No, bywa, że mi trudno, kiedy nie mogę nawet pomyć. <laughs> Także tak, lubię delegować, kiedy to robimy w ten wspólnotowy sposób.